Witajcie wszyscy bardzo serdecznie, z tej strony DarkLiver, a wraz ze mną jest dzisiaj, który grzebie w grafice aktualnie i chyba znowu mam cię teraz za cicho tym razem, więc jeszcze na raz, na szybko ogarnę twój dźwięk. Okej, myślę, że będzie teraz gituwa. On teraz grzebie w, gra- grzebie w grafice, a my ogar- i gramy dzisiaj w Portala dwójeczkę w koopie.
Powinien...
Pomachaj mi.
The upcoming tests require you to work together as a team.
No hej.
To facilitate collaboration, both of you have been equipped with a ping tool.
O, praca zespołowa, jak ja to uwielbiam.
Blue, please use your ping tool to select good. Orange, please observe your partner's favorite animal. Good. Orange, please use your ping tool to select your favorite element in the periodic table.
Ui. Pierwiastka z układu okresowego.
Cały ulubiony pier... Mam, mam pier... ulubiony pierwiastek zaznaczyć?
A U, bo to żelazo jest. Lubię żelazo, ty też.
Nie, auto jest...
Really?
Auto jest złoto, człowiek.
Okay. Blue, please observe your partner's
Serio?
Jest złoto.
interesting choice.
Hmm.
Kiedyś widziałem takiego mema na e, chyba szkielety Sansa czy coś.
Your ping tool can also be used to indicate to your partner where you would like them to place their portal. For the sake of this test, I will pretend to be your partner. Using your ping tool, please indicate where you would like me to place your two portals. Ping each location.
E, może wyjdzie głupie, ale nie pamiętam. O, już.
Orange, I can only place a portal on a white portalable surface.
Ty, jak teraz my tutaj gramy, to wygląda to zupełnie inaczej.
Okej, wejdź czy coś.
Aha, dobra, tak mam. A, okej.
Blue is first to acquire a portal device.
A, okej.
Orange now has a portal device, finally.
A więc tak to działa. W ogóle jak graliśmy wtedy u ciebie na jednym kompie,
Each device can create two self-contained portals.
Tak, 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 okej.
to wyglądało inaczej.
Please test your device by portaling to that ledge.
No. Okej, teraz co mamy zrobić?
Calibrating Blue's weight.
Kalibrowanie masy niebieskiego.
No, wie, wiem, że... A nie, już myślałem, że mnie zmiażdży.
Su- Sugerujesz, że jestem gruby?
Calibrating Orange's weight. No variances detected.
Ej, Dawid.
No idź no. No proszę, właśnie. Co ty tam robisz?
Gdzieś zamykałeś mi co chwilę przed nosem drzwi.
Co? Nie.
Nie, wcale.
Okej, proszę, masz tutaj przejście.
Wiesz, że ja muszę sam sobie postawić.
A, okej, okej.
Jakoś, ale nie mogę. Znaczy jest tylko mój portal jakoś tutaj dostępny.
Okej, jak, jak na dół mam ci ułożyć? Masz tam coś?
Tu niby nie, tu nie strzelić, nie ma szans.
Okej, to czekaj. Teraz spróbuj. Proszę.
A, okej, jestem.
Your ping tool is invaluable for
Okej.
Mam ci coś spingować.
communicating specific locations to your partner.
Proszę.
Hopa. Myślę, że przejdziemy tak mniej więcej samouczek i chyba to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Idziemy grać w LoLka, co? A, pod E się używało.
Aha, to fajnie.
Dobra.
To ja możemy zrobić streama z LoLka.
Nie, dobrze wiesz, jak mi ścinają streamy.
Weighted cubes calibrated.
A nie możesz użyć tego GeForce Experience czy coś?
No variances detected.
Nie da się, właśnie nie mogę
Do nagrywania
Did you know humans frown on weight variances?
używać GeForce Experience, ona nie ma dostępnej jakości, nie ma dostępnego streamów.
If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm.
O. Jeżeli chcesz e, sprawić.
W razie człowieka powiedz, że jest gruby.
Nie, że jego... A, tam było, że jego waga jest powyżej ten. Oj, aż
A, a ty musisz mi podać tą kostkę, Dawid.
jak?
No przez to okienko!
A, mojej okienka nie wziąłem.
Dzięki. Teraz ja ci muszę podać tutaj przez to okienko.
Ja nie chcę twojej kostki.
Ech, ona była na początku twoja, przypominam. No postaw to!
Ale dobrze.
No co ty zrobiłeś?
No nie mam. Wrzuciłem ją do kwasu.
Boże. Ja się do ciebie nie przyznaję, daj mi to. Daj mi to!
Zapomniałem. <laughs> Okej, wiem już, jak można nazwać ten odcinek.
No jak?
pięćdziesiąt sposobów na zniszczenie kostek.
To ma sens. Dobra, daj mi to. Pa, założę się, że wrzucę to na przycisk. Pa, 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 pa. Mm.
Eee.
Moje. Dobra, masz.
Okej, i tak jej nie chciałem.
Chcesz przejść ten poziom?
Nie wiem. A ty chcesz?
Tak.
Okej.
Jakoś ten samouczek trzeba skończyć. Ten odcinek nie może trwać miliard lat. Dobra, co teraz?
Okej, dotarłem, jestem.
Musi stanąć na przycisk.
Ty grałeś kiedyś w Team Fortress dwa?
No, a co? Staj, stój, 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 stój na przycisku.
No. Nie zgadniesz, kto umarł.
Kto? Aktor głosowy Soldiera.
Właśnie, dlatego, dlatego musimy zagrać teraz Team Fortressa.
No dobra, ja nie wiem, co tu trzeba zrobić.
No, musisz postawić tutaj jeden i drugi gdzieś indziej.
Ja właśnie nie wiem gdzie.
A, okej. Nie.
A, czekaj.
I teraz musisz wrócić, to jeszcze jeden.
Ty, jakoś się wyrobiłeś.
Co?
Finally. I had almost given up hope of ever testing again.
<laughs>
You are the first robots to pass calibration.
Stop it.
Piąteczka.
Completing this course was not a reason to behave like that.
Jak ja cię uderzyłem?
Now let's continue testing.
A ty użyłeś gestu.
Nie, to ty.
Teraz ja, a ty wcześniej.
Yes, I see you, and no, I don't care.
Woli.
Chodź tu.
Woli. Ewa.
Yes, something you need.
Gdzie ty się patrzysz? A, to jest gla... O, a ona reaguje, jak się na nią patrzymy.
You do know I can't wave back, right? Yes, yes, I see you.
Ej, chyba przerwaliśmy linie dialogowe.
Keep it up and your arm will get stuck.
Tak daje ramię ci tak zostanie.
Pięknie.
Jezu, ale teksty GLaDOScopie są genialne.
No. Ogólnie teksty GLaDOS są genialne.
Bez kitu.
Ty, a wiesz, że kiedyś w ogóle nie była taka gra pokerowa, która była największym crossoverem głosów pierwszego Smash Bros. I GLaDOS mogła być rozdającym kartę.
Uuu! Zagrałbym.
No niestety przez pewne problemy licencyjne te studio już aktualnie nie istnieje, a w grę nie da się zagrać.
Hmm.
This is the Computer Intelligence Training and Enrichment
Tak też można.
Ha, ha, ha.
Center Human Test Subject Research Center, or Center.
O, dotrwaliśmy do Dawid, gdzie byliśmy u ciebie. Jak u ciebie graliśmy.
But why don't we all just agree to call it the Hub? All cooperative testing courses begin at this central hub.
Ale co, mieliśmy przejść tylko samouczka w tym odcinku.
From here we transport you to the new testing course.
No.
To co, to kończymy.
Te pa, pa, liczy nam kroki. Ty dopiero zauważysz.
Serio? Gdzie?
Tam u góry.
Ej, rzeczywiście. Ej, fajne. Nie wiedziałem nawet.
Ha, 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 mam mniej kroków niż ty. Nie wiem.
Ja nie wiem, czy powinieneś się z tego tak cieszyć.
Geronimo.
I hope that was some kind of joke.
Mam nadzieję, że to miał być żart. Żałt. Chodź tu, Dawid.
Gdzie?
Bo ja nie pamiętam, co to było.
I know you like to think the reassembly machine is at your beck and call, but he has a life, you know. He's not your slave.
<laughs> Chodź w ten portal. Po... Tu.
Była jakaś fajna animacyjka.
Byliśmy tu u ciebie, tylko nie pamiętam. Gdzie my jesteśmy?
Wyjście.
A, dodatkowe tory, dobra.
Uwaga.
To wracamy.
Takie, bo to jest wyjście.
No i...
Myk, myk, myk i wyjście, wrócimy z powrotem tam.
I honestly never thought we would need to track how many times you died in the hub.
Pewnie nie sądziłem, że będziemy musieli... Czy to teraz liczy nasze śmierci w sen... O, już... O, miałem nadzieję. Czekaj, mogę przybliżać.
Haha, ciągle masz więcej.
Ja się teraz nie będę ruszał.
And here I thought this room was dangerously unreachable.
To myślę, że jest bezpieczne i nieszkodliwe. Ale dawaj, będziemy tak skakać, skakać, aż nie wiem, co się stanie z tekstami.
No już się skończyłem.
Ostatni raz skoczę.
Nie, nie rób tego.
O, chodź, odegramy scenkę.
Czekaj, to ja lepszy miejsce. Tak jest.
Wow.
Misję chyba się teraz dostać.
Cześć. Jak ja wyglądam, jak kucam?
Ej. Czekaj,
Mm.
zobaczysz, nie, nie ma nagrania ode mnie. Żegnaj świecie.
Uuu. Dawid, nie!
I wtedy chłopak dał jej kask i powiedział, że się będzie, czy coś nie wiem.
Jechali dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I on wiedział, że hamulce nie zadziałają. On miał kask, ona nie. Oddał jej kask i powiedział, że ją bardzo kocha. Ona przeżyła, on zginął.
Właśnie. Czy po prostu będziemy tak skakać do końca? Nie wiem.
Być może.
To już koniec, czy jeszcze ten?
No, <laughs> ui. Tak, kończymy. A więc to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. Na razie trzymajcie się i cześć! Pożegnaj się.
Ja również może jakiegoś sykałka. Żegnam.